Hej, w tym odcinku wam pokażę moje magnezety. Właśnie Miłosz trzyma. Nionio, pokaż magnezety. Miłość, pokaż magnezety. Pokaż magnezety. Miłość, pokaż magnezety. Pokaż, jakie ty masz. Dobra, teraz wam pokażę moje magnezety po kolei. Pierwszy to jest taki o. On jest w starszej wersji, ale ja też go lubię. Fajnie. Magnozet! Ulala! Magnozet. Przechodzimy do, do drugiego. Ten pomarańczowy. Ładny. Też jest z starej wersji. Ładny jest. Mi się podoba bardzo. Uuu. Przechodzimy do, do kolejnego. Kolejny to jest taki ten już nowszy. Ten taki, o, właśnie mówiłam wam, bo mam ich więcej, tylko mi się zapodziały gdzieś. Miłoszku, Ola teraz nie wie co teraz. A, jeszcze ten. I mamy jeszcze takiego, o. Y, to jest mój akurat. A jeszcze mamy Miłosza i tam jakieś inne. I jeszcze niebieski, nie wiem czy pokazywałam, czy nie. Już się zagubiłam, bo wszystko wziął. I teraz wam pokażę, co z nich można robić. Co Miłosz? Giu? Tak? Nie, nie. Jakie ty masz? Nie, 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 nie. A pokaż, gdzie ty, gdzie ty miałeś, Miłosz, Miłoszku, gdzie ty masz oczko? A gdzie masz oczko? A uśmiechnij się. A co ty robisz? Miłoszu! Dobra, pokażę wam teraz, co można z nich robić. Dobra, pokazujemy. Można z nich zrobić takie fajne kółko. Fajne, mi się podoba. Można z nich takie coś zrobić. Pierwszy na drugim, drugi na trzecim, trzeci na drugim. Dobra, Miłosz, Ola ci zaraz jak widzicie, mojego brata nie ma, poszedł sobie w środę. Dobra, pokazuję dalej. Różne takie kolebatki. Uuu. Kolebatki takie ładne. Jeszcze coś. Albo takie coś. Na przykład to się na przykład jak coś na włosy się można przyczepić, co nie? Takie właśnie coś. O, takie o za fantasy. Jak widzicie, fajne. I jeszcze ostatni nam został to taki o. No i teraz jakoś też przyprawię. Albo z ostatnich tak o. Wszystko tak wygląda. Teraz pokażę wam slajd moich tych właśnie magnozytów. I oprócz też dodam um, jednego petka nowego. Dobra, zaczynamy. To jest mój kotek nowy. Ładny. Ładny był, bardzo śliczny. O, ładny ma kitkę. Jest ładny. No ale gra. Dobra, przechodzimy dalej. O, ten fioletowy, e, róż, e, czy pomarańczowy. Zobaczymy jeszcze.
On też rusza głową. I tak właśnie wygląda moje kółko. Super kółko. No i widzicie, kółko, fajne kółko. <laughs> Jeszcze wam pokażę do yy, kotka yy, akcesoria. Do niej było takie coś, zupełnie nie wiem, co to jest. To w ogóle. Jakby coś napiszcie mi na komentarzach, co to w ogóle jest. Czy radyjko, czy to w ogóle jakaś, jakaś skrzynka, w ogóle nie wiem. Tutaj mam, jak widzicie, sushi i ryba. Takie coś. <laughs> Sushi i ryba. Ale tutaj mamy kocek. Ładny. No i fajny kocek. I on też ma także takie kropeczki ładne. Mi się bardzo on podoba. On jest. Też go używam do małych fiut shopów. I to wszystko ładne. Kocek. Na przykład da, dam wam przykład. O, taki właśnie coś. No. I sam pozostał. <laughs> Dobra, dziękuję za obejrzenie. Robicie subskrypcję i wchodźcie na mój kanał. Jest tam są przeróżne filmiki. Tak, przeróżne filmiki. Zapraszam. Thanks, że dajecie subskrypcję.